Powiedziałeś, Irek, w takim materiale wideo podsumowującym naszą rozmowę, że faktycznie można wdrażać wszystkie fundamenty jednocześnie. To było twoje zdanie takie, które gdzieś było pewnym odkryciem też dla ciebie, bo wcześniej trochę w to chyba wątpiłeś. Powiedz, jak to wygląda właśnie z perspektywy waszego podejścia programowego? Czy wy dzisiaj pracujecie na wszystkich fundamentach, czy sobie to gdzieś jednak dzielicie blokowo? Bo tak też było w Lidze od Kuźni. Mówiliście o tym, że sortujecie sobie to.
No tak, no nie mogę być gołosłowny, bo powiedziałem też tutaj na wstępie, że faktem jest, że no, należałem do tego grona może niemocnych sceptyków, ale nie bardzo wierzyłem, że można 10 rzeczy nauczyć naraz. Ale to, że tak powiem, jest jakby no, przypisane do gry końcowej, gdzie te 10 fundamentów występuje i trudno, żeby nie występowały w grze i warto no, być czujnym i wiedzieć w danym mikrocyklu przez program, który mamy zapisany, punkty coachingowe, zwracać uwagę na to, co akcentujemy w danym tygodniu. W Młodziku pracujemy już na, tak mamy ten program sprecyzowany, pracujemy na 5 fundamentach w ofensywie i w defensywie, czyli na 10 fundamentach, więc tutaj mamy duże pole manewru, jeżeli chodzi o kategorię młodzika. W Orliku jest troszeczkę tych fundamentów mniej, bo jest ich 6. Natomiast no, tak jest mezocykl rozpisany, że w tygodniu akcent jest na jeden fundament w ataku i przeciwstawny w obronie. W następnym mamy następny fundament, następny i tak do końca mezocyklu i od nowa. Z tym, że zmieniamy punkty coachingowe.
5 mikrocykli?
4. 4.
Znaczy tak, tutaj też doprecyzuję, ponieważ mamy <clears throat> podzielone te fundamenty na główne, wdrażane, akcentowane i w zależności od kategorii wiekowej akcentami głównymi, znaczy fundamentami głównymi, które są w danej kategorii wiekowej, zależą od zdolności zawodników i etapu, na którym są, także 10 fundamentów w kategorii Żaka istnieje w grze końcowej, ale jeżeli chodzi o rozbicie to na mikrocykle, tam akcentujemy pierwszy i drugi fundament w ataku i w obronie. Jest to w danej jednostce akcentowane i to mamy rozbite blokowo, ale gra końcowa jest takim polem, w którym trenerzy poprzez coaching, poprzez zamrażanie gry, zadawanie pytań, jeżeli w danej grze wystąpi sytuacja z danego fundamentu i trener uzna, że warto w tym momencie zawodnikom zwrócić na to uwagę, pytaniami ich doprowadzić do pewnych odpowiedzi, wniosków, wtedy to robi. Także tutaj jest pole, dlatego też no, mocno muszą trenerzy obserwować grę, być czujni, znać te fundamenty, poruszać się w nich biegle, no bo
Ale jednocześnie skupiają się na tych, które są dedykowane danym kategoriom wiekowym.
tak.
Mhm.
No one występują najczęściej w grze ze względu na ilość zawodników na boisku, wielkość boiska, ich interakcje, jakie między sobą podejmują, także, ale muszę mieć w głowie wszystkie 10 fundamentów, bo możemy sobie założyć, że w kategorii Żaka fundament piąty, czwarty nie występuje, a występuje mało lub zawodnik jeszcze nie jest na tyle świadomy, żeby go gdzieś tam wyłuszczyć i zrozumieć, ale możemy sobie tylko to założyć, bo może być taki zawodnik czy dwóch, którzy będą już na takim etapie rozwoju świadomości, że to złapią i dlaczego mielibyśmy z zasady ograniczać.
Ich ograniczać. Mhm.